Cześć wszystkim! Dzisiaj kilka ważnych słów na temat pieniędzy. Pieniądze wielu z nas wzbudzają bardzo dużo emocji, dlatego że my wierzymy, że one są niezbędne do życia, niezbędne do przeżycia, a skoro są niezbędne, no to my wszyscy musimy je mieć. I sama ta świadomość, że musimy, buduje już w nas duży niepokój, wzmacnia wiele lęków, wiele niepewności. Pieniądze tak naprawdę bardzo lubią energię przepływu i pojawiają się tam, gdzie właśnie ta energia jest, gdzie jest energia przepływu, a co za tym idzie energia lekkości, energia łatwości. Pewnie znacie takie przysłowie, że łatwo przyszło, łatwo poszło. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli coś przypływa do nas z dużą lekkością i łatwością, to z taką samą lekkością i łatwością może od nas odpłynąć, może od nas odejść. E, dlatego my boimy się tej energii lekkości i łatwości właśnie w przestrzeni pieniędzy. Dlatego tak łatwo nam jest wkładać wysiłek w zarabianie pieniędzy, w przyjmowanie pieniędzy, w tą przestrzeń, gdzie, gdzie, gdzie pojawiają się pieniądze. Wysiłek y, to jest napięcie i to napięcie daje nam pewnego rodzaju złudzenie uziemienia. Złudzenie uziemienia, ugruntowania. A żeby kreować dostatek pieniędzy, faktycznie to uziemienie i ugruntowanie w ziemi, w materii jest nam bardzo potrzebne. Jest takie fajne ćwiczenie, które właśnie może nas uziemiać, które nas uziemia. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym z wyprostowanym kręgosłupem i wizualizujemy sobie, jak z czakry podstawy wyrastają korzenie i wpływają w głąb we wnętrze ziemi. Możemy wizualizować sobie również, że przez te korzenie właśnie wpływa do nas energia, która nas uziemia, która nas zasila, która nam dodaje takiej równowagi, siły, yy, takiej stabilności energetycznej. I nawet wykonując to ćwiczenie po kilka minut dziennie, odczujecie po kilku dniach właśnie różnicę. Będziecie się czuli dużo bardziej ugruntowani w ziemi i dużo bardziej uziemieni w materii. Często jest tak, że my wyrastamy w dużej świadomości braku, braku pieniędzy. No i będąc w tej świadomości braku, dążymy do tego, żeby uzyskać stan nadmiaru pieniędzy, czyli ten stan, gdzie my mamy dużo więcej pieniędzy niż potrzebujemy, gdzie my mamy dużo więcej pieniędzy niż jesteśmy w stanie wydać.
I problem polega na tym, że my często z tej świadomości braku, próbując przejść do tej świadomości nadmiaru, nie uzyskujemy stanu zaspokojenia, dlatego że stan zaspokojenia to jest stan uspokojenia przede wszystkim i to jest świadomość, że my zawsze mamy wystarczająco dużo, że my zawsze mamy wystarczająco dużo pieniędzy, że my zawsze mamy wystarczająco dużo możliwości i środków, by realizować nasze cele. I ten stan zaspokojenia, ten stan zaspokojenia właśnie nas ugruntowuje, nas uziemia i jest takim naszym fundamentem do budowania, do budowania nadmiaru, do budowania e, dużego bogactwa, do, do, do budowania e, ogromnego dostatku. Pewnie nieraz zauważyliście, że są takie osoby, którym udało się zbudować e, dostatek pieniędzy i jakiś nad, uzyskać jakiś nadmiar pieniędzy, ale to nie oznacza, że te ich lęki przed brakiem zniknęły. No właśnie często jest tak, że nie znikają, dlatego że nie ma tego stanu zaspokojenia. Jest stan braku, który ciągle podpowiada nam, że my mamy za mało, że my nie czujemy spełnienia, że nie czujemy się zaspokojeni, że my musimy mieć więcej i więcej. Ten stan zaspokojenia jest bardzo trudno uzyskać osobom, które to poczucie braku i napięcie, jakie się z tym wiąże, dla nich jest to motor napędowy, jest to dla nich motor napędowy do działania, jest to dla nich motor napędowy do zmian. I jeżeli tak jest, to w momencie, kiedy my się czujemy zaspokojeni, tracimy motywację, tracimy motywację do tego, żeby mieć więcej, tracimy motywację, żeby mieć lepiej, tracimy również motywację do tego, żeby się rozwijać, a bynajmniej boimy się, że właśnie stan zaspokojenia sprawi, że my nie będziemy mieli motywacji. Tak naprawdę tą motywację możemy czerpać z zadowolenia, z zadowolenia, że mamy wystarczająco dużo i z zadowolenia z tego, że jesteśmy zaspokojeni. I również yy, tą motywację możemy czerpać z tego, że my widzimy korzyści, widzimy korzyści w tym, żeby mieć więcej pieniędzy, bo kiedy mamy więcej pieniędzy, możemy korzystać yy, z większej ilości usług, yy, które nas interesują, możemy nabywać więcej towaru, więc tym samym tak naprawdę my możemy ze wszystkiego więcej korzystać, tak? Więcej korzyści to jest również więcej przyjemności, więc to dla nas będzie wystarczająco dużą motywacją, jeżeli się do takiej motywacji przyzwyczaimy i jeżeli się takiej motywacji y, nauczymy.
A jak już powiedziałam, jest to praktycznie najważniejszy fundament w budowaniu naszego, w budowaniu naszego dostatku, bo wycisza nasze presje, wycisza nasze napięcie, wycisza nasze przymusy, które nam podpowiadają, że nie możemy się poczuć jeszcze spełnieni. Czasami jest tak, że my budując ten dostatek pieniędzy i rozwijając ten nadmiar, mm, pojawiają się w naszym, w naszym życiu takie sytuacje, że kiedy tylko troszeczkę więcej mamy niż potrzebujemy, udało nam się tych pieniędzy troszeczkę więcej odłożyć, to w naszym życiu zaczynamy kreować problemy, a to nam się coś popsuje, a to wydarzy się coś, czego w ogóle nie zaplanowaliśmy i co sprawiło, że te pieniądze musimy gdzieś tam w inną przestrzeń oddać, one w jakiś sposób od nas po prostu odchodzą. Czemu się tak dzieje? Może przyczyną może być to, że na przykład często w dzieciństwie słyszeliśmy, jak rodzice się kłócą o pieniądze. I dla naszej podświadomości pieniądze, równo, y, pieniądze to są konflikty, tak? A skoro to są konflikty, to są również problemy. I jeżeli mamy taki, takie przekonanie w naszej podświadomości, że pieniądze to są problemy, to w momencie, kiedy my mamy coraz więcej pieniędzy, nasza podświadomość kreuje nam coraz, coraz więcej różnego rodzaju problemów, z którymi musimy się właśnie zmagać. Więc warto się przyjrzeć temu, czy nie macie takiego właśnie mechanizmu w swojej podświadomości. No i jeżeli, jeżeli tak, to, to właśnie zacząć budować pozytywny obraz na temat pieniędzy, że pieniądze to nie są problemy, tylko że pieniądze, nie wiem, sprzyjają mi, sprzyjają mojemu życiu, sprzyjają moj-, mojemu rozwojowi duchowemu, że pieniądze to przyjemność, to radość, to lekkość, to całe mnóstwo nieustannych korzyści i również różnego rodzaju powodów do, do zadowolenia. Żeby mieć pieniądze i budować taki nadmiar i dostatek, ważne jest to, żeby rozwijać w sobie świadomość, że pieniądze są w naszym życiu ważne, właśnie, że pieniądze są w naszym życiu ważne. Ja bardzo często słyszę od wielu osób, że pieniądze nie są ważne, bo ważna jest miłość, ważny jest, nie wiem, Bóg, ważny jest rozwój duchowy, wszystko inne jest ważne, tylko nie pieniądze są ważne. Ale w momencie, kiedy my chcemy, żeby coś pojawiło się w naszym życiu i przede wszystkim, żeby zostało z nami w naszym życiu, musimy nadać temu wartość, musimy nadać temu pozytywną wartość. Dlatego ważne jest to, żeby pieniądze były dla nas ważne i możemy się czuć w porządku, kiedy te pieniądze są dla nas ważne, kiedy my lubimy mieć pieniądze, Kiedy lubimy mieć nadmiar pieniędzy i kiedy tymi pieniędzmi lubimy się bawić w naszym życiu. A propos nadmiaru, to nadmiar tak naprawdę istnieje przede wszystkim na poziomie mentalnym. Na poziomie duchowym tego nadmiaru nie ma. Popatrzcie sobie, kiedy się czujecie zrelaksowani, kiedy jesteście odprężeni i czujecie miłość. Czujecie miłość, czujecie przyjemność, to wtedy nie potrafimy powiedzieć, że my mamy za dużo przyjemności, że my mamy za dużo miłości. I z pieniędzmi jest dokładnie tak samo. Pieniądze to jest tylko manifestacja energii i świadomości dostatku, bogactwa i obfitości, więc na tym poziomie tak naprawdę nie musimy się obawiać, że będziemy mieli ich za dużo, tak? Że przyjdzie taki czas, że będziemy musieli zakręcić już ten kurek przypływu i, i, i przepływu przez nasze życie. Dlatego Wam powiedziałam na początku, że pieniądze uwielbiają energię przepływu, bo tam, gdzie jest właśnie przepływ, tam nie ma potrzeby zagarniania. My tylko pozwalamy sobie, żeby ten przepływ przez nas przepływał, żeby ta energia dostatku i pieniędzy przez nas przepływała i pozwalamy sobie na korzystanie. Pozwalamy sobie na korzystanie, na, na przyjmowanie i, i, i również na wydawanie i po prostu na, na, przede wszystkim na dobrą zabawę. I tego właśnie nam wszystkim życzę, żebyśmy uczyli się e, z lekkością, z coraz większą łatwością bawić się pieniędzmi, bawić się w zarabianie, bawić się w wydawanie i, i, i bawić się przede wszystkim w korzystanie. Dziękuję.